Ułani, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Nie jedna panienka i nie jedna wdowa zobaczy ułana, kochać by gotowa. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Babcia umierała, jeszcze się pytała, czy na tamtym świecie ułani będziecie. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci.